Hejka, witam Was w nowej serii na tym kanale. Co wolisz?
Dzień dobry, nazywam się Piotr Ciski. Od wielu lat prowadzę firmę.
Rok temu.
Witaj na kanale Quizoholik. Zagrajmy w Co wolisz? Wersja hardkorowa. Jeśli jesteś nowy na kanale, zachęcam do zostawienia subskrypcji. Co wolisz? Umieć latać czy być niewidzialnym?
Będę zaznaczać kółkiem.
Co wolisz? Żyć bez internetu czy żyć bez muzyki?
No, niestety, ale bez muzyki.
Co wolisz? Przenieść się do przeszłości czy przenieść się do przyszłości?
Bardzo bym chciała zobaczyć, jak będzie wyglądać moja przyszłość, gdy się w końcu ułoży na dobre.
Co wolisz? Znaleźć prawdziwą miłość czy zdobyć wymarzoną pracę?
Chyba logiczne, tak?
Co wolisz? Już nigdy nie zjeść hamburgera czy już nigdy nie zjeść pizzy?
Mm, pizzę. Hamburgery bardziej lubię.
Co wolisz? Dostać swój wymarzony dom w prezencie czy dostać swój wymarzony samochód w prezencie?
O. Dom. Nie, nie będę miała prawa jazdy i nie chciałabym mieć samochodu. Będę się poruszać komunikacją miejską.
Co wolisz? Umieć rozmawiać w języku zwierząt czy umieć rozmawiać w każdym języku na świecie?
No serio, jakbym mogła gadać ze zwierzętami, byłoby zaj papier.
Co wolisz? Być bogatym, ale nie mieć nikogo, czy zarabiać przeciętnie, ale mieć kogoś, kto cię kocha?
No chyba logiczne, tak?
Co wolisz? Spędzić noc w nawiedzonym domu, czy spędzić tydzień całkowicie sam w lesie?
Ciekawostka, większość filmów o tych strasznych, nawiedzonych domach to jest ściema, to nawiedzone po prostu wyglądają strasznie. Skąd wiem, raz tam byłam, a w lesie potrafią być dziwne rzeczy, więc tutaj akurat wybieram las. Chociaż niektóre filmy o opuszczonych budynkach miały rację.
Co wolisz? Stracić osobę, którą kochasz, czy utracić wszystkie wspomnienia?
Proszę was, w tym dzisiejszym dniu umarła mi ciocia. Teraz nagle jest to śmierci. Boże, weźcie coś zróbcie, ale serio dzisiaj dowiedziałam się, że moja ciocia umarła. Ale trudno. No, miałam z nią relacje bardzo dobre, ale zapłakałam, rozwiała i przeżyłam. Ale proszę mi tutaj o tym nie mówić, dobra? Chyba bardziej bym była zapłakana, bym straciła bardziej bliską osobę typu mamę.
A i kuzyna też straciła. No, nie, czekaj. Sorry, ale...
Dzięki za obejrzenie. Nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybuj mój kanał po więcej
Git. Wy zróbcie to, nie ja, bo ona w ogóle ten film ma rok. Nie wrzuciła żadnego filmu. On, ona... No. Tak to ciekawe. Także ja się z wami żegnam. Pa.